Dzień dobry, witam was w, w trzecim sezonie Sons of the Forest. Em, tym razem będzie sezon solo, bo w pierwszym sezonie, pierwszy sezon, który miał cztery odcinki, to był długi sezon, wiem. Nagrany tego samego dnia. I to był naprawdę, był giga... A, jak muszę to znowu zrobić. Próbowałem w ogóle przed chwilą to nagrać, ale wywalało ciągle, jakieś problemy były. Dobra, zabrała Budwasser. Nie wiem, czy gra nie jest za głośno. Nie powinna być za głośno. No. To. O, nad wodą, zarąbiście. Nad wodą jest... Nad wodą jest spoko. Najgorzej jest w zimie. Jakiś klif. Dobra. W wodzie. Troszkę chyba się topi jakby ten helikopter. I co, i nie chcesz wpuścić kolegi do środka? Zarąbiście, zarąbiście, no. To nie było czasem tak, że te drzwi się dało przesuwać? Tak jakby chyba się je dało przesuwać, ale... Nieważne, nie, nie da się już przesuwać. No, wykopał drzwi, no na pewno by się udało. Jeszcze pod wodą wykopać drzwi. Super, na pewno się uda. To jest sto procent, że się uda. No, czarny ekran. Bo i znowu ten.
Now who invited you here?
No i co? I znowu nie chcesz zabić, tylko po prostu walnąć w łeb. Fajną masz tą kurtkę taką w ogóle nie świecącą. Czemu on z wo- Czemu on z wody wychodził? Przecież on był w tym. Gdzie indziej przed chwilą. Kompletnie nierealistyczna gra. No. Kelvin, pomogę ci. Nie będę taki. Tym razem ci nie zabijasz tak szybko. A i chciałbym też zrobić tutaj od razu jakby co to ending ten taki drugi, ten taki e, gdzie się zostaje, bo no gdzie uciekaliśmy, robiliśmy i ending, y, no i wszystkie ten Kelvina i Virginię zachować, bo robiłem, grałem w- kiedyś z kolegą ostatnio i jest inny ending, gdzie się zachowa w ogóle wszystkie postaci, nawet tego nie wiedziałem. No. Skrzyneczki można, widzę, lutować. A właśnie, jeszcze trzeba ten otworzyć tego. Ten dupslik.
E, tu. To skonfigurował. A co to jest? Uuu, ale fajne. W ekwipunku da się światełko zmieniać. O, takie sobie zostawię, fajne. Zarąbiste, nie wiedziałem, że się tak da. Kelvin, łap patyka. No, bij w patyka, paty-, gryź patyka. Widzę, że tobie to nie przeszkadza, że masz patyka w głowie. No, e, więc tak. O, leki. Leki się przydadzą. Widzę, że na plaży. No to na plaży można od razu iść do wioski kanibali. Na pewno jest to opłacalne na początek. A i jak coś, to gram na trybie trudnym, żeby nie było łatwo. Em, Na tym najtrudniejszym chciałem, znaczy chciałem, zobaczyłem w ogóle, co tam się dzieje, ale dwa uderzenia i nie ma nas od takiego zwykłego kanibala. Boję się pomyśleć, co by było, gdyby uderzył mutant czy inne takie. E, dobra, ja na chwilę idę za dwóch i za chwilę się widzimy.
No od początku.
Dobra, idziemy lutować skrzyneczki. Ty, a kto to tam? To jakiś kanibal chyba.
A!
A, jednak nie idzie sezon solo.
O kurwa, sorry.
<laughs> Spokojnie, nic nie zrobiłeś. Jednak nie będzie solo. To był...
Ja ci zabrałem połowę H P, ale trudno się od razu.
<laughs> Żartuję, żartuję. <laughs> Żartuję. Ja żartowałem z tym. No, będzie sezon normalny. I tak, gdzie idziemy na początek?
Do jaskini. Dawaj od razu po aqualung, znaczy co?
Co?
Do tej jaskini, nie wiadomo co w niej jest.
Co? Co? Co tam? Ciekawe, co jest, co w tej jaskini. Pewnie jakiś easter egg.
Tam oczywiście pierwszy raz, pierwsze wrażenia z gry.
No właśnie, to jest pierwsze wrażenia z gry. Nigdy w to nie graliśmy wcześniej. Ym, tak. Nie no, wiesz co, ja bym poszedł może po tą siek- siekierę tą, znaczy co? Co? Co?
O gdzie?
Co? Gdzie? Nie, wiesz co, z pierwszym poziomem i z tą słabą siekierą to gówno my tu zrobimy.
Tak?
No, paluszki to...
Ja bym spróbował, chociaż w sumie.
A ja nie chcę się wypierdalać ciągle, mamy pierwszy poziom siły.
No Czekaj, sobie leki wezmę.
Ja już wziąłem, jestem do przodu. Ja chody, wezmę se. No i właśnie gramy na poziomie trudnym, żeby nie było łatwo. No grę... No przeszłem to trzy razy. No na średnim.
O, pierwszy raz gramy przecież.
No, no tak, no w sumie tak. Pierwsze wrażenia. Pierwsze wrażenia są takie, że musimy znaleźć miejsce na bazę. I zbudować wieżę, która będzie miała pięćdziesiąt pięter.
A na końcu zrobić bunkier mieszkalny.
No.
Tutaj ta plaża jest średnia, tu jest mało drzewa. Tu jest z jednej, znaczy z tych dwóch stron masz dużo, ale...
Ale to nie robiliśmy czterdziestopięciopiętrowej wieży.
No w ogóle. Jezus, jakie to było wysokie.
To teraz idziemy po siekierę? Znaczy do tego, no do punktu.
Znaczy co? Co? E, tam jest ten... Możemy do bunkra żywności. Znaczy co? Co? Co?
<chuckles>
<laughs> A to był ten podjazd, który wykorzystaliśmy dwa razy, a budowaliśmy go chyba dziesięć minut.
No ty go budowałeś.
Tak, żeby się wygodniej palisadę budowało. Tam jest wózek, możemy sobie wózek golfowy zar- zarąbać i podjechać gdzieś.
No można.
Mm, tylko gdzie?
Jagódki.
Bo pasowałoby... A i może nie budujmy tym razem, jak gramy w dwóch, nie budujmy może jakiegoś dziesięciopiętrowego domu z trzema balkonami i...
Zróbmy ten, yy, go tego gotowca. To małe chatę małą chatę z bali.
Tak, który jest <laughs> tak małe. Jeden na jeden.
Albo zro ej, zróbmy domek na drzewie.
Bazy wypadową.
Nigdy nie robiłem domka na drze o, aloes.
Gdzie? A, ty tam jesteś daleko. Ym, domek na drzewie kiedyś zrobiliśmy przy endingowej.
Ja właśnie nigdy nie robiłem.
No, a przynajmniej Kelvin nie ścina domków na drzewie, taki plus. A tu jest ten, no.
Kiedyś ścinał, nie?
A tu jest jakieś wyjście. Z jakiejś jaskini.
O, jakie? Pewnie d jakieś wyjście z jaskini to jest.
Tylko że nie ma zaznaczonego tego na mapie, to to jest na pewno wyjście. Bo raczej nie robiliby zaznaczonej na... Znaczy niezaznaczonego na mapie wejścia. Nawet nie wiem po co...
Chyba że to jest miejsce jakieś, do którego jeszcze nie powinniśmy wchodzić. I tu będzie, nie wiem, jakaś katana albo coś.
Yy, są dzieci i są ten... Jaskiniowe.
A, czyli jednak chyba wejście główne. Chociaż nie wiem.
Nie no. Idę po prostu do przed siebie. Wygląda na wyjście. Ta, wyjście. Wyjście chyba z żywnościowego. Widzę, że ba... Ile tej...
Chyba dostałeś.
No, no dziecko, dzieckiem w twarzy dostałem.
Ile ci zabrało dziecko H P?
Ehm... Czekaj, mam tu gdzieś linijkę, żeby zmierzyć, ile to jest. E, jeden.
<chuckles>
Czekaj, ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery są te małe paseczki. Jedną ósmą.
Aha.
<laughs>
Dobra, bierzemy ten wózek.
No a co? Ja nie będę biegał po tym lesie.
Ja mam być kierowcą? Ty, ty, do, ty dobrze się czujesz?
No ty zawsze prowadzisz.
No wiem. Dobra, jedziemy teraz, znajdziemy coś ciekawego.
By się spodziewał, że ty będziesz prowadził.
<laughs> Lol. Znajdziemy coś ciekawego i się zobaczymy.
Jakieś liny stąd.
O!
Póki jeszcze tu nie ma kanibali, a nie są.
Obóz kanibali, ba... Um, siedzą i się myją.
Byli na spacerze.
Myli się! U, zegarki!
A, o, panel fotowoltaiczny.
A gdzie? Ja pożyczę.
O, i saszetka tutaj, tych dwóch.
Ja chętnie przyjmę. U.
Plandeka. Czy jesteś zainteresowany kupnem fotowoltaiki?
No, to są chyba ci...
Ej, Kelvina atakują!
No gdzie ty, wred...
Zostaw Kelvina.
Dobra. Kelvin jak kaleka ucieka, no, czyli wszystko się zgadza. Dobra, wskakuj. Co ty z... <laughs> Co nóżkę zabrał?
Jest noga? Aha, myślałem, że ręka.
<laughs> Nie, to jest nóżka. To jest pomocna noga.
Batony.
Nie, Jezus Maria, ja się w ogóle pogubiłem tutaj. Wioska kani...
Tkanina, drut, kość, monety.
A czemu oni mają kamienie w twarzy? O, jest jeździk, rzeczywiście.
Płatki.
To weźmiemy sobie jeździk.
Ale jeden?
Ja widzę jeden.
A nie, jednak są dwa.
Co, podniosłeś się, wysypał?
Yy, w sensie, no podniosłem i drugi był jakby w nim. Dosłownie w nim. Jeździkiem się nie da przejeżdżać kanibali. Kurde, ale mnie wystrzeliło.
No, wywalasz się na nich. Dobra, ja, ja ich rozwalam. Co ty tam, z włóczni? Dobra.
Gdzie idziemy najpierw? Do flary czy do punktu?
Ja muszę wsta-. O, bo...
Chodźmy do punktu. I wtedy tam zrobimy.
Czekaj, bo ja się z nimi bawiłem trochę. I to nie powinno być dobre. Oj! Ta babka... Ej, uważaj, bo ona idzie do ciebie. To jest ta, to jest ta odpalona, co ona z pół obrotu napierdziela. Kur... I się zaklinowałem.
Aha.
Jeździk jest lepszy niż wózek w tej grze. Dobra, idziemy po to, idziemy do punktu.
No to na pewno.
A jeden musi iść do góry punktu.
To ja idę do góry, bo tam jest przy okazji chyba wódka.
O, to jednak ja idę też do góry.
Wiedziałem, że pójdziesz. Tylko słyszę, że jest wódka.
Darmowa?
No.
No to trzeba iść. Halo, zrzut!
Doszedł.
Boże, jak tu się drewnie...
Ej, to idzie do ciebie jakaś babka. Ej, uważaj.
No to jest ta, co z półobrotu nawala, mówiłem ci.
Bo mamy latarkę.
Nie, co ona robi? Jakieś kurde półobroty nawala, umarłem. No, czyli to, co się działo, jak graliśmy wcześniej, czyli ja leżę i czekam, aż ktoś mnie podniesie.
Czekaj. Ale wiele skibidi.
Za karę muszę ci odciąć nogę.
Dobra, i tak.
Dobra, chodź na dół. O, a co to? Flara jakaś.
O, nigdy tego nie widziałem. Uuu, hu, hu. A ty...
A co tu będzie? Zrób taką miniaturkę fajną, takie ło.
Nie, nie dam rady. Nie, nie będę pokazywał swojej mordy.
Jesteśmy w totalnym szoku. O, wierzbówka kipyza.
Ale taką mogę zrobić.
Ej, Jachu, dawaj na sto subów odcinek z kamerką.
Pojebało cię?
To by było dobre.
Na milion będzie. <laughs>
W
Wiem, ni- wiem, nigdy tyle nie będzie.
skrócie nie B.
To coś ty...
No i zajebiście. No właśnie nie wiem, ty to rozwaliłeś?
A, to ja w czajnik, to ja w tą kuchenkę znowu turystyczną uderzyłem.
No.
A ja mam jakąś tendencję do walenia w to.
Fajnie.
Czekaj, bo ja muszę zapisać. Który? jedenaście?
A ja też sobie zapiszę.
O Jezus. zero zero to będzie ten. Na trudnym.
Parówki.
Ale powiem ci, że... A, dlatego ten kanibal był taki mocny, bo my gramy na trudnym.
Długa, o jest.
No tak.
No.
Przypomniało mi się. O, czarny worek. Fajne. Nie wiem, czemu ja to otwieram jak w, jed-, jak w jedynce.
O, skrzyp.
Gdzie? A, rozwaliłem go właśnie kamieniem. Zajebiście. Ogarnę.
Brawo.
Mogłem sobie go wziąć, bo później jak hubi bym wracał po niego przez całą mapę.
Leki. Dobra, ja sobie saszetkę otworzę.
Ja też to mogę otworzyć.
Była gdzieś tam w obozie kanibali.
No też podniosłem. O, leki akurat użyję.
O, jeździk.
Z saszetki?
Idziemy do pomarańczowego? Tam. Ciekawe, co tam będzie.
Gdzie pomarańczowy masz?
Aha, bo to był chyba jeden. To pomarańczowy na G P S-ie se zobacz. To by-, to był chyba tylko jeden jeździk.
Ale... A to ty nie wziąłeś tego, co tam był...
Nie.
No nie, no profesjonalista się zna. Dobra, jedziemy do tego punktu, nie?
Dobra, ja idę na nowe.
Kur. Do tego punktu jak coś... O, jeżyna.
O, skrzyp.
Uuu, gdzie?
Sk-, dwa skrzyp. Tutaj.
Ale tak, bo tu gdzieś będzie pewnie resp jakiś.
Dwa.
Trzy nawet.
O, dzień dobry.
O, dzień dobry.
Dzień, dzień dobry.
Zajebiście się z nim pobiję, naprawdę. Brawo. Dobra, biegniemy do punktu.
Sons of the Pole.
Sons of the Pole. Za chwilę będzie. A właśnie, jest wyłączone chyba odrastanie drzew, więc... Czekaj, zobaczę od razu. E, o, nie to. Opcje. E, rozgrywka. E, jest wyłączone. Otwieraj.
Ja nie z-, o, saszetka.
Saszetka.
O, tkaniny, na pewno, znaczy jeszcze się przyda, znaczy ten. Y, co było takie, to się...
No <unintelligible>
To konserwy, a właśnie! Możemy pojechać pootwierać jeszcze w sumie i będziemy mieli ten podstawowy lód.
Ale to jest daleko.
No ale to jest taki już, wiesz, przynajmniej coś z tych konserw będziemy mieli. Tu dołem się od razu idzie i tu masz wyrzutnię. I wraca się tak jak przyszłeś, bo później musisz wypływać. Ja bym jechał pootwierać do konserw i, i zobaczymy, co robić dalej. piętnaście minut, to znajdziemy miejsce na bazę i tego. O, wioska kanibali. Ej, to nie jest ta, w której mieliśmy bazę wypadową?
Ej, możliwe.
Z Plandek? Tak, mieliśmy bardzo dobry pomysł. Zbudować bazę wypadową w środku wioski. Tak, to jest ta. Tylko uważaj, bo my tylko, my tylko tranzytem jak coś, koledzy, my to wiesz, my to, my to spokojnie.
O, kasa.
Widzę, że oni chyba nie załapali, że my to tylko tranzyt.
Ja sobie tylko ch- chodzę i zbieram, co jest.
Odciąłem mu łeb, chodź, saszetka tu jest.
A bo to jest twój jeździk.
Chodź, saszetka przy nim leży, odciąłem mu łeb. Wezmę, nabiję na pal później najwyżej.
O, jest saszetka.
Um, tu jest co? Tu jest laptop.
O, zegarki.
No. Uważaj, bo idzie ta z półobrotu chyba. Albo nie? Dobra, jedziemy dalej, wyżej. W górę. Dzień dobry, jak widać proca.
A i właśnie po dwie tkaniny chodźmy do środka.
No właśnie, trzeba do środka iść po dwie tkaniny. Nie pojedziemy do, potem otwierać w tym odcinku <laughs> chyba. Hmm. A w ogóle mi już połowę statów zeszło, połowę jedzenia, połowę picia. Dalej nie otworzyłem tego dziennika do budowania.
Ja też. Ja, mi dali się poznaj podstawy konstruowania.
Jest, jedną tkaninę mam. Nie mam drugiej.
Kurde.
Tu, to jest najważniejszy moment w grze, musimy tu...
Mam.
Masz?
<chuckles> Mam, no.
Czekaj. Mam. Dobra, możemy wracać i iść potem otwierać. I mamy...
Virginia się przydaje akurat.
Virginia tak, może strzelać. Ze strzelby. Dobra, mamy...
Ma nieskończoność amunicji.
Mamy... No. Mamy tego. No nie świeć! No. Mogłeś...
Świecę.
Nie lepiej widać, gdzie jest nieoświetlony teren. Akurat w, w, lod w lodowej, w jaskiniach lodowych i w nocy jest lepiej nie oświetlać te tereny.
No zależy gdzie.
Głęboko?
Ale tutaj, mm, no nie, możesz skakać.
Po co zbierasz plandeki? Mam ich full.
Nie wiem, ja zawsze wszystko zbieram.
Aha, tu nie ma żadnego blu...
Wszystko.
Jest, dobra.
A tu nic. Gdzie?
Side... Nie. Notka była tylko.
A zostaje a side B to ją zebrałem.
Serio tu nie ma blueprint? Be. Dobra, idziemy szukać miejsca na bazę. Nie wiem, jak widać mamy lotnię.
No to był jakiś obóz kanibali, czy... Aha, taki obóz.
Taki obóz. <laughs> Obydwoje to powiedzieliśmy. Ej, ja se lotnię zbinduję nawet. Pod zerem i pod dziewiątką mam garnek i lotnię. Są rzeczy, które akurat się...
Garnek. No ty garnek bindujesz.
No co, no przyda się. Żeby szybciej pić i szybciej jeść. Co?
Aha.
Um, lekko śnieżek pada i lekko nic nie widać. Tu jest gdzieś lotnia. No. E, dobra. Ym, na dół. Generalnie mm, nauczyłem się korzystać z lotni i teraz wiem, że można nią lecieć do góry. Myślałem, że można tylko w dół, jak to na lotnię. Ale okazuje się, że w tej grze można latać lotnią także do góry. Tu jest małe jeziorko. Ale tu bym nie robił. Tu bym dalej zrobił. Wyciągnij ten notatnik. O, tu jest jezioro. Chodź, tu. Przy tym jeziorku.
A gdzie masz jeziorko?
A to chyba mieliśmy w sumie... Nie, w, w. Tam nie, bo tam mieliśmy bazę przecież na tym naszym save'ie.
To jest rzeczka jakaś.
Nie tam. Źle patrzysz. Um, tam nie, bo tam mieliśmy przecież, tam jest ta wioska kanibali, co mieliśmy dom w środku wioski kanibali. To był najmądrzejszy miejsce, najmądrzejsze miejsce na bazę. Tu też mi się wydaje, że może, mogą być kanibale. Wiesz co, gramy na trudnym. Ja bym wolał się roz-, rozbić gdzieś dalej niż wioska kanibali.
W bezpiecznym miejscu.
No. Nie, może tu jest łatwiejszy ten tryb, no ale w jedynce pamiętam... Ej, co, nie da się lecieć do góry?
Właśnie, ej, ja zauważyłem, że jak pada albo jakoś wieje mocno, to się trudniej lata.
No nie, no coś się da podlecieć. Tu po lewej jest takie duże jeziorko, widzisz?
Aha, tutaj. Ej, ja tu miałem ten domek kiedyś na solo, jak grałem.
Ja w to nie grałem solo.
Ale ja kiedyś miałem.
Znaczy grałem takie pół solo, że wy po prostu nie graliście wtedy. Tu jest y, ten, tu są namioty na dole.
A.
Ja bym tu zrobił bazę. Tu na górce.
Ja nie wiem właśnie, czy ja tutaj miałem
Tu jest wioska kanibali. Obok, zajebiście. Tu? Co ty na to?
Czekaj chwila. Się rozwaliłem przedwcześnie.
Yy, tu albo... Wiesz co, to tam jak jest...
A ja tu miałem domek chyba.
No to fajnie.
Czekaj, to jest jakaś wioska.
Wiem, ja tam właśnie chcę iść na dół. Nie, tam na górze jest średnio mało miejsca.
To już lepiej tutaj na dole.
Taka wioska, takie obozowisko bardziej, a, albo jakieś namioty.
Taki bardziej w sumie, no, bardziej obóz niż wioska.
O, jeździki tu są.
O. Już się skopiowały. Lot... O, batoniki mam full, więc sobie zjem je. Jeszcze jeden. Co tu jest jeszcze? Wódka, to wódki bo już nawet nie mogę podnosić. O, leki. To się przyda. Tu widzę, że masz jakieś aliny. Też bardzo przydatne już są te liny. Chyba nad wodą jest, chyba nad wodą.
Ja chyba, ja chyba nad, nad tym wodospadem miałem wioskę, znaczy domek wcześniej, bazę.
Wioskę zbudowałeś?
Wioskę.
Metropolię.
Bazę, bazę.
I tu jeszcze jest ten jogurcik. Znaczy... Energet... Jogurcik. Kur... Tak, jogurcik. Jak można powiedzieć?
To co, idziemy tam na górę?
Nie, tam jest słabo, tam jest mało miejsca. Wiesz co? Nie wiem gdzie. Znaleźliśmy właśnie miejsce na nasz nowy dom.
Nasz nowy dom.
Nasz nowy dom. No, ja sobie robię od razu.
O, wierzbówka kiprzyca.
Uhuhu, wierzbówka kiprzyca. Od razu przygotowuję i od razu
Znaleźliśmy wierzbówkę kiprzycę w środku lasu.
zobacz wideo. Zrobię sobie może to gotowane mięso? Nie, no bez sensu. Ja generalnie w tej grze nie...
Ja sobie robię Grego.
Ja generalnie w tej grze nie gotuję nic takiego bardziej zaawansowanego niż wody. Ewentualnie ten grek, ale...
No ja wodę albo Grego.
Ale najlepsza jest woda zwykła i... Dobra, to sobie przygotuję i tak, plany... A właśnie, mógłbym ten podręcznik otworzyć.
Co ty mięcho miałeś? Ty zabijałeś jakieś szopy po drodze?
No ty rozjechałeś chyba trzy szopy, ja je poskurowałem.
Aha. A, dobra. Bo już ci się ugotowały.
Wiem, chcesz jedno?
No możesz dać.
I tak nie dostaniesz.
<chuckles> Pokrywki dostanę.
Masz. Zapłać, zapłać!
Czekaj.
Pięć dolarów.
W monetach czy... A, dobra, w dolarach. E, gdzie to jest?
Dobra.
Dobra, masz.
<laughs> Najbardziej bez sensu. Czemu ja zjadłem mięso, ja mam pełno H P? Nieważne, nieważne. Miałem full na jedzenie, a zjadłem mięso. Brawo.
Brawo.
No. No i tu będzie generalnie dom, który będzie na takiej pali-, na takiej platformie.
Zrobiliśmy trzy ogniska.
Wiem, bo na jednym, bo nie można jakby na tych kilku tego. No wiesz, o co chodzi. A właśnie, zrobię od razu te pojemniki na bale.
No, ten tego.
Masz te? Masz... Yy... O, nawet trafiłem, gdzie to jest. Masz yy... patyki?
No mam.
To weź, że tu wrzuć.
A i staraj się nie walnąć.
Wrzuciłem dwadzieścia.
Ile jeszcze? osiem. No to za chwilę uzbieram.
Tu wszędzie leżą.
No w lesie jest dosyć łatwo o patyki. Chyba że masz zimę. Chociaż w zimie też nie jest źle. Najgorzej jest kamienie.
W zimę to z kamieniami najgorzej, no.
Patyki uzbierasz, bo z tych drzewek nawet.
Mniejszymi kamieniami.
Najlepiej sobie w ogóle jeszcze wziąć głaz do łapy i z głazem gonić. Dobra. Kelvin od razu ma balę i napełnić pojemnik. A i zróbmy jeszcze ten magazyn na kamienie. Super. Zróbmy jeszcze maga...
Ale na te mniejsze czy większe?
E, no głazy. No to się nazywa w tej grze głazy. Ktoś pisze na Discordzie. E, masz, masz patyki, żeby tam wrzucić? Jeszcze?
No wrzuciłem to, co miałem.
Akurat, akurat siedem patyków. Skąd ja biorę? Nie stąd chciałem. Tu. Dobra, i od razu te głazy niech się tam przerzucą. A, bo my zdupliko-, zduplikowaliśmy w ogóle te głazy tam. Już mamy <laughs> pełno.
Tak?
No bo przecież każdy ma swoje, nie?
Aha, no, no, no.
No więc tu będzie nasza baza. To by było chyba na tyle, bo już dwadzieścia pięć minut. Yy, więc żeby też nie było za długo. No i to było na tyle. Grał ze mną młody Petrus Bonaparte. <laughs> Zajebisty nick. Yy, Do widze-, do widzenia. No, koniec. Gdzie jest? Tu jest.